Witam wszystkich. W tym odcinku będzie o dość nietypowej laluni. Lalunia to jest taki piękny romet. Marzenie każdego Polaka, przynajmniej młodego, jak i starego. Od lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych każdy chciał mieć rometa z bydgoskich Z Z R, zakładów rowerowych, Zjednoczone Zakłady Rowerowe robiły takie piękne pojazdy, które były właśnie komarkami. I to były komarki różnego typu, jeden, dwa, trzy. Trzy chyba był najbardziej popularny, czy to był na pedały, czy był bez pedałów. W każdym razie linia tego pojazdu jest charakterystyczna do tego stopnia, że możemy sobie to wyobrazić, jak ten komar wygląda. Dlaczego pokazujemy Wam właśnie tego komarka? Ten komarek jest bardzo nietypowy. W osiemdziesiątym czwartym i piątym roku produkowano Rometa typ sto. Co to dawało takiego? To była taka hybryda, której wymyślono sobie, że starą ramę, których naprodukowano, no bo produkcja idzie tak, że idą osobno ramy, to nie jest tak, że każda rama jest składana od razu silnikiem i to wszystko jest od razu tak spajane. To nie jest tak od razu. To jest, to jest tak, że produkuje się na przykład kilka tysięcy, kilka milionów ram i te ramy, one potem trafiają do nich silniki. No i tutaj to jest identyczna sytuacja. Silniki były po prostu do, dostawiane do tej ramy. Żeby nie stracić tych ram, wymyślono, że ożenią go z takim silnikiem Predom Desamet od motorynki. Nie ma tutaj takiego elementu, który tutaj łapał ten, ten, ten cylinder w jakikolwiek sposób. Nie ma tego, jest to od motorynki i najważniejsze w nodze. Nie ma tego w ręku, w dłoni tutaj nie, nie, ma, nie ma, my majstrujemy tym tutaj jedynka, dwójka, tam wciskając sprzęgło, jedynka, a potem wciskamy sprzęgło, dwójka. Tutaj jest e, typ sto. On jest pod tym względem bardzo ciekawy. On jest e, naszego kolegi tą sprawą, został wyremontowany. Tak, kot tu łazi, jest ważne. Kici, kici. Może ktoś coś da, żarcie będzie jakieś. Nieważne, nie? Tak, ważne, że jest. Że zwracają uwagę. I wracając do tego romecika, on został wyremontowany takim sposobem trochę wiejskim, ale jest na chodzie. Pokażemy Wam, jak on jeździ, że on w ogóle jeździ, odpala i to wszystko jest tutaj bardzo proste. Dzisiaj się stała taka kultowość tych pojazdów, dlatego że kiedyś jeździli dziadkowie, wujkowie, my sami jeździliśmy i tak nam się wydaje, że jak ważyliśmy pięćdziesiąt kilo, jak dzisiaj wsiądziemy, ważymy sto kilo i więcej, to będzie fajnie. No słuchajcie, jest fajnie, opony jak widać oryginalne jeszcze z osiemdziesiątego piątego roku, on ma wszystko oryginalne <laughs> zresztą z osiemdziesiątego piątego roku i e, po prostu jest zachowany w oryginale. E, Ja z Was zachęcam do kupowania i ratowania takich komarków, bo komarek może to nie jest motocykl, ale to daje kupę satysfakcji z jazdy i, taka, i ludzie jeżdżą gdzieś z Rzeszowa na Hel takimi pojazdami. Jeżdżą, całą Polskę objeżdżają rometami. Był taki facet, którego śledziłem losy, który pojechał komarkiem, rometem, pojechał na Gibraltar i dojechał i wrócił. Także to można wszystkim tym jeździć, tylko wystarczy trochę zacięcia, chęci i odwagi. A przede wszystkim kolekcjonować te rzadkie modele, szczególnie takie właśnie typy sto. A teraz zapraszamy na przejażdżkę, bo to jest niezmiernie dużo emocji, adrenaliny z laleczką. No dobra. O panie, tutaj się coś dzieje nawet. Przelewamy to. Gość mógł umyć porządnie koła, jak to robił. Się strasznie powoli napełnia, nie? To jest w ogóle piękne, jak on się napełnia. Ale leci, nie? Leci tutaj, jest elegancko. Laleczka. Laleczka, laleczka. Jest marzenie każdego Polaka. Kiedyś i dziś. Taka laleczka to jest laleczka. No, laleczka przylała się już. O. Co on tutaj się zawiesił pływak? Z przesady, to nie jest tak skomplikowany sprzęt. No dobra, palimy tam. Proszę, jak laleczka pali. Proszę, proszę. O. To normalne, akurat w laleczkach. Ja mam zawsze strach, że ta opona pęknie. Nie, nie dotykaj, to jest laleczka. Dobra.
Powiem ci, że jedzie. Jedzie, na asfalt wyjechaliśmy nawet. Trochę się nie hamuje, ale jedzie. Piękny jest, piękny, piękny.
Lalunia.
Lalunia.